Taką wiarą ruszy lud, synowie polskiej córy, że jak mgławica pierzchnie wróg, tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg.
Ksiądz już tyle mówił, jeszcze ma wam coś do powiedzenia. Jak ktoś zostanie, nie będzie żałował. W seminarium mnie uczono, nas uczono, mówiono, jak was ktoś prosi o modlitwę, to jest to znak od Pana Boga, że się modlicie. Jakoś ludzie tak wyczukają, że jeśli robią to szczerze, proszą o modlitwę tych, o których jakoś wiedzą, że się modlą. Mnie czasem proszą o modlitwę. Ostatnio ktoś się nawet specjalnie tu ufatygował, że żeby modlić o pracę dla męża, bo stracił pracę. Ja pamiętam, o innym się za, in, za innego się modlę, co mi nie prosił, żeby się o sprawę pracy modlić, a ten, za którego żona prosiła, nie pamięta. Wyrzut. Dziś sobie przypomniałem, ktoś mi wczoraj przypomniał. Dobrze się ma starszą siostrę jako kapłan, zawsze przypilnuje. Więc ja dzisiaj też chcę was o modlitwę prosić, dlatego że, że za wiele rzeczy ja korzystam, że mnie ludzie proszą o modlitwę, czyli wierzą, że się modlę, no to modlę się tu z czcigodnymi wiernymi. To już nie wiem, czy ja tam tak w indywidualnej modlitwie pamiętam o wszystkich, a tu z wiernymi modlę się. Z tej okazji dostałem wczoraj informację, jeśli prawdziwa, ze znaczy o wczorajszym wydarzeniu środowiska sedewakantystycznego, że w Warszawie ksiądz Eugen Rysling jest. No ale my na pielgrzymce, to cóż nam z tego. Do czcigodnych wiernych. Dłuższy czas się dzieje, myślę, zastanawiam się, no moja mama tutaj jest, w tym domu. A dziś zastanawiałem się, czy o tym mówić, bo ostatni czas już mówiłem, ale nie mówiłem przy stole. Dziś powiem tutaj to, co, co mi trzeba powiedzieć. Moja mama tu jest w domu, nawet jak się nie chce tutaj przychodzić, bo coś tam czuje się nie tak, na mszę czy na różaniec, to jest w możliwości.
Jeszcze dojdzie. Jakby gdzie indziej była, już by sama nie szła piętnaście minut do kościoła. Może ktoś by zawiózł, zaprowadził, ktoś z nas, dzieci oczywiście, jakbyśmy byli przy mamie. Więc jest pytanie o możność. O możność tych, którzy tu przychodzą, przychodzicie, a latka płyną, latka płyną. Pani już sobie który wiek liczy, kobiecie się lat nie liczy. No ale już widać, nie? Widać. Więc troska o czcigodnych wiernych, jak przyjdą lata, kiedy nie można będzie dojść tutaj, a mieszka się w Poznaniu, trzeba dojeżdżać. A drugie, sprawa ludzi młodych, którzy tu przyjeżdżają z daleka. No i do tego też, to miałem kiedyś tam powiedzieć, też nie powiedziałem, że, że zasadniczo jest, że nie należałoby stąd księdza odrywać. Żeby gdzieś tam myślał o zakładaniu, czy za, zakładaniu w sensie przyjeżdżania, że tam gdzieś będzie przyjeżdżać. Okazyjnie, systematycznie, ale w jakiejś rzadkości, tak, natomiast nigdy nie na sposób, żeby, żeby niejako to miejsce stało się jednym spośród kilku miejsc, które ksiądz ma kaplicę, że tak powiem, gdzie, gdzie, gdzie jeździ. Tak nie. No i w związku z czym zaczęło mi w głowie świtać, czy nie należałoby coś pomyśleć, żeby zbliżyć Kościół do, do ludzi, czyli dać ludziom okazję do, do tego, żeby tu mieli bliżej. No i zdarzyła się taka okazja, bo całkiem tu niedaleko, niedaleko jest dom na sprzedaż. Całkiem jest niedaleko. Chyba każdy by doszedł, nawet taki, co tam. No i wczoraj, wczoraj byłem, byliśmy osoby, bo kilka nas było, spotkać się z właścicielem, który dom chce sprzedać. Usłyszeliśmy cenę. Włosy mam na głowie. Ja takich pieniędzy w życiu nie widziałem. Z bloku jestem, więc tam to w Ostrowie Wielkopolskim. A tu ceny baranowskie są. W każdym razie, co jest istotne, że widać wyraźnie, że właścicielowi zależy na y, dobrej sprzedaży tego domu. Jeszcze nie tak pilnie, tam mówił o swoich działaniach, że jeszcze teraz tak, że tak powiem, nie będzie jeszcze się z tym tak publicznie obnosił, ale przyjdzie moment, w którym, w którym no, podejmie te wszystkie środki, żeby, żeby dom jak najkorzystniej sprzedać. W związku z czym proszę was o modlitwę, żeby mu się udało. Żeby znalazł właściwego kupca, no bo to jest interes.
Dobra są. Dom się sprzedaje za pieniądze. Pieniądz nie jest najwyższą wartością, ale ponieważ miałem okazję wczoraj poznać, znaczy któryś tam już raz widziałem właściciela i przejęty jestem rzeczywiście takim stanem, mi nie jest dane, ja tam po rodzicach nie mam co sprzedawać, bo się nie, nie dorobili rodzice domu i tak dalej, ale podejrzewam, że jest to na pewno jakaś operacja taka, no, ma swoją rangę. Więc powinniśmy wesprzeć modlitwą tę osobę, która ma ten dom sprzedać, dlatego że właściwie powinniśmy się znaleźć jako, jako właściwi kupcy, jako kto? Jako yy, fundacja, yy, którą wychodzi, że miałby założyć tu czcigodny pan yy, z tego tytułu, że gdyby chcieć kontynuować dzieło zakładania okopu jako stowarzyszenie, to stowarzyszenie zakłada, że musi być iluś członków działających. No to my jesteśmy do działań bardzo zręczni, ale każdy w swojej dziedzinie uzdolnień, zachęt, możliwości. Natomiast to, co by jak gdyby miało stanowić ten, ten szkielet działania, prawdopodobnie polegałoby na tym, że tym działającym byłby, byłby członek zarządu i prezes pan Jakub Zygarłowski, w związku z czym właściwszą formą by była fundacja. Pytanie, jaką ma przyjąć formę prawną i tak dalej. Więc to jest druga intencja, którą polecam czcigodnym wiernym, żeby się modlić za czcigodnego Pana, żeby te działania rozeznał i, i yy, udało się założyć fundację, która, która miałaby jakąś możliwość yy, myśleć o poszerzaniu przestrzeni, żeby wierni, którzy tutaj przybywacie na mszę świętą, mieli bliżej, w bliskiej okolicy dom, w którym mieszkając, pytanie, kto to by był ci wybrańcy, ilu, kto by się znalazł, mogliby tutaj na mszę świętą przychodzić. Nie byłaby to żadna działalność, jeśli chodzi o stronę fundacji yy, lokująca kapitał, bo go nikt nie ma, musiałby być w jakiś sposób zdobyty. Ksiądz Bosko, proszę się uspokoić, ksiądz Bosko zaczynał budowę cztery czy pięć kościołów budował, a pierwszy zaczynek miał dwadzieścia lirów. Nie był tak, że tak powiem, cwany jak, jak arcybiskup Lefebvre, do którego przyszli chłopcy i mówili, zrób coś dla nas, chłopcy, klerycy, otwieraj seminarium. A on powiedział, nie będę miał żadnych pieniędzy, to nie otworzę seminarium. I, i na spotkaniu jakichś tam nobliwszych V I P-ów zadzwonił telefon i, i przyszło, że, że, że będzie dom na seminarium. W każdym razie Dlaczego też się decyduję mówić o tych rzeczach publicznie, w stopniu i skali, jakiej mogę? Bo potrzebna jest moja i nasza modlitwa i modlitwa ludzi wolnych, dzisiaj słyszeliśmy. Do wolności nas wyswobodził Chrystus, a nie szczurów. Nie szczurów, którzy się będą modlić o to, żeby się znalazło miejsce godne pochówku biskupa Williamsona. Już wiecie, gdzie ono jest? A dzięki komu wiecie? No, ja wiem dzięki tym, którzy mi powiedzieli, ale podzieliłem się nim ja. A na miejscu był biskup Stobnicki. I pytanie, kto się dzięki niemu dowiedział? I zdjęcia jeszcze zobaczył. To arcybiskup Wig-, Vigano to było, nie Vigano, ale Williamson biskup. To był dobro, że tak powiem, księży Resistance, czy dobro Kościoła Świętego? My jesteśmy w Kościele czy w sekcie? Stobnickiego, Piwarunasa, Sanborna, takiego, owego, Vigano. Gdzie my jesteśmy? Więc o tych rzeczach mówię, że intencja w sprawie fundacji, która by te rzeczy w jakiś sposób no, mogła załatwiać. I pani właściciel, pani, o już powiedziałem, pani właścicielki, dom niedaleko tutaj jest, o wszystko, o ceny, wszystko dopytajcie, to tu już głośno nie będę mówić, ale, ale no, baranowskie ceny to tanie mięso, jak to jest, psy jedzą, tak? To wszystko ma swoją cenę. Jak Pan Bóg będzie chciał, to nam światła pokaże, a za panią właścicielkę proszę się modlić, żeby jej się udało. Chciałaby pewnie szybko i dobrze dom sprzedać. Daj jej, Panie Boże, te intencje, ja przynajmniej przed Panem Jezusem w Najświętszym Sakramencie powierzałem i każdemu z was powierzam i też radość, że takie rzeczy tutaj ważne, no majątkowe, a Państwo przyjeżdżacie pierwszy raz tutaj skądś przejazdem, nie legitymowałem was, no tak na twarz tylko taki rentgen, ale o, w rzeczach ważnych się przy was mówiło i tu, i na górze, więc każdy tu zaproszony, każdy tu zaproszony, kto godziwie, z godziwą intencją pragnie przybyć, widać ci tamci z Rzeszowa, co mnie tam uprzedzali, że tu przyjadą, mieli niecne zamiary jakieś tu i się, że tak powiem, powstrzymali. Także niech Pan Bóg czcigodnym, wiernym błogosławi, wracajcie szczęśliwie, te dwie intencje proszę mieć w sercu. Nikt mnie, to już mówiłem, że nikt mnie nie dopytywał, jak się modlę teraz za Barbarę i Barbarę o szczęśliwe urodzenie, to nie dlatego, że mi się tak bardzo Barbara podoba, żebym się dwa razy za nią modlił, tylko mąż się podzielił innej Barbary, że też jest w stanie błogosławionym, także dwie Barbary teraz są w stanie błogosławionym i niech w swoim czasie szczęśliwie dzieci urodzą.
Kto wraca do domu, wracajcie z Bogiem. Jak z domu ktoś wychodzi, to zawsze przyjść do Pana Jezusa też po, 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 pożegnać się, księdza o błogosławieństwo na drogę poprosić. To, które jest z tytułu nabożeństwa, jest też jest błogosławieństwem na drogę, gdyby ktoś z was stąd już odchodził i, i, i wyjeżdża. O właściciela można zapytać mnie o imię, by udało mu się z wolą Bożą zgodnie dom jak najlepiej, jak najkorzystniej sprzedać, a nam w sprawie fundacji, żebyśmy mieli światło. Pan Jakub miał światło co i jak i być może, być może ten dom jest do nabycia przez fundację, żeby tam wierni, którzy by chcieli tu przychodzić na mszę świętą, mieli, mieli zatrzymanie, no bo inaczej będę musiał, że tak powiem, myśleć, albo mama, to może ja już bym synu lepiej, żebym umarła, to tam się jeden pokój z, z, zmieści. No dobrze, ale ten dom nie powinien być domem, gdzie tutaj jak ksiądz mieszka i tu mama i siostra, to w porządku, ale jakby mieszkała jedna czy druga pani, to już nie jest w porządku. A pan ma żonę też, więc ten dom nie może być czeskim filmem, nie? Więc trzeba pomyśleć jak. Z łaską Bożą, czcigodni wierni, przy naszych siłach i wierze. Jest możliwe. Jest możliwe. Pan Jezus się usunął od ludzi, bo nie musi być obwoływany królem, bo nim jest. A my kierujemy modlitwy nie do kogoś, tylko do króla. Pan Jezus chce dać, chce, żebyśmy czynili wysiłek, który pozwoli nabyć ten dom. Daj Boże, stanie się. I będzie służył czcigodnym wiernym, bo w takim celu by, by miał być. W takim celu by miał być. Także może się Pan doczeka, kiedyś wróci, to i będzie się gdzie okąpać i czy przyjedzie jakoś tak. No, daj Boże, przyjdzie taki czas. Niech Pan Bóg czcigodnym wiernym błogosławi. Szczęść Wam Boże.
Zapłać.
Tak, poproszę.